Witam Państwa wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj zobaczycie walkę pomiędzy maturzystą a funkcją kwadratową. Pragnę Wam przedstawić dwóch uczestników naszej walki. Przed Państwem maturzysta! A w drugim narożniku znajdzie się funkcja kwadratowa. Dobra. <laughs> Teraz mogę przedstawić Wam zadanie. Dzisiaj zadanie dwunaste. Tak jak tutaj mieliśmy wejście do ringu, tak teraz się postanowimy zmierzyć z tym zadaniem. Ja Wam będę pomagał, jestem Waszym coachem. Walczycie sami, ja Was tylko nakierowuję. Tak więc dzisiaj luźniej, nie będę tak, tak gonił jak zawsze, bo jest trochę komentarzy, żeby to robić wolniej. To będzie wolniej. Mamy tutaj trójmian kwadratowy, no czyli po prostu funkcja kwadratowa. E, mamy wyznaczyć wszystkie rzeczywiste wartości parametru m, e, dla których ten trójmian ma dwa różne pierwiastki tego samego znaku, e, spełniające warunek. No dobra. E, mamy mieć dwa różne pierwiastki, czyli delta jest e, większa od zera oczywiście, tak? Potem mamy, że mają być tego samego znaku. No skoro są tego samego znaku, to ich iloczyn jest zawsze dodatni. Minus z minusem da plus, plus z plusem da plus. Czyli x jeden razy x dwa ma być większy od zera. No i trzeci warunek to jest po prostu, że wartość bezwzględna z x jeden minus x dwa jest mniejsza od trzech. To są trzy warunki. Przy czym ten ostatni, z tym ostatnim trochę pokombinujemy ciekawie. Pokażę wam, jak to, jak to sobie fajnie rozbić, z czego przede wszystkim mogę powiedzieć, że korzystaliśmy już w poprzednich filmach. Także jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do kolejnych filmów, w których przedstawiamy właśnie zadania maturalne z rozszerzenia chyba to było. Dobra, delta. Delta to jest b kwadrat, czyli cztery m plus jeden do kwadratu, odjąć cztery, sześć m plus jeden. E, dobra, no to podnosimy po prostu do potęgi m kwadrat dodać dwa m plus jeden minus dwadzieścia cztery m minus cztery. To się równa cztery m kwadrat. Tu będzie, e, no dobra, rozpiszmy osiem m dodać cztery minus dwadzieścia cztery m minus cztery. Czwórki nam się skrócą. Mamy cztery m kwadrat e, minus szesnaście m, jak się nie mylę. No i to ma być większe od zera z tego naszego tutaj pierwszego warunku. A zatem cztery m kwadrat minus szesnaście m ma być większe od zera. Dzielimy przez cztery, mamy zatem, że m kwadrat minus cztery m ma być większe od zera. Wyciągamy m, mamy, że m minus cztery zostaje nam w tym nawiasie większe od zera. Pierwiastki znamy, to jest m równe zero lub m równe cztery.
Współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, jest to jedynka, tak, to rysujemy sobie parabolę z ramionami skierowanymi ku górze. No i mamy wybrać większe od zera. Więc to jest to. A zatem z tego pierwszego warunku tutaj otrzymaliśmy, że m należy do przedziału od minus nieskończoności do zera i suma od czterech do plus nieskończoności. Drugi warunek, x jeden razy x dwa jest większy od zera, czyli po prostu wyraz wolny przez współczynnik stojący przy najwyższej potędze, czyli przez jedynkę ma być większy od zera. Czyli skoro a jest jedynką, no to po prostu c ma być większe od zera. A czym jest nasze c? No nasze c to jest, tak jak powiedziałem, wyraz wolny, czyli sześć m plus jeden. A zatem sześć m plus jeden ma być większe od zera. No więc sześć m ma być większe od minus jeden, więc m musi być większe od minus jednej szóstej. No a zatem z tego warunku tutaj otrzymujemy, że m należy do przedziału od minus jednej szóstej do plus nieskończoności. Dobra. No i ostatni przypadek. Tak może się wydawać, że jest najcięższy. No ale nie. Zastosujemy ten trik co ostatnio, czyli jak mamy wartość bezwzględną, to możemy to zapisać jako pierwiastek z właśnie wartości bezwzględnej, tylko że do kwadratu. Z tym, że wartości bezwzględnej po prostu nie ma. Tak? Do kwadratu będzie podniesione to, co jest w środku. Bo zobaczcie, że to jest równoważne. Jeżeli opuszczamy pierwiastek, no to dajemy wartość bezwzględną, bo nie wiemy, czy to jest dodatnie, czy ujemne w środku. No dobra. No i to ma być mniejsze od trzech. No rozpiszmy sobie ten środek. To tutaj jest przecież równe pierwiastek x jeden kwadrat dodać x dwa kwadrat minus dwa x jeden x dwa. Przeciągnijmy. To ma być mniejsze od trzech, tak? No dobra, ale możemy to sobie jeszcze fajnie złożyć trikowo jako pierwiastek z x jeden plus x dwa do kwadratu, żeby to do wzoru Vieta mieć, tak? No i byśmy mieli x jeden kwadrat plus x dwa kwadrat, ale jeszcze plus dwa x jeden x dwa. No a zatem musimy to odjąć, więc mieliśmy minus dwa x jeden x dwa, odejmujemy jeszcze dwa x, minus dwa x jeden x dwa, więc mamy minus cztery x jeden x dwa. No i to ma być mniejsze od trzech. Dobra. No co teraz sobie robimy? Ja bym tutaj proponował po prostu podnieść to do kwadratu, żeby nie mieć pierwiastka po lewej stronie. Podnosimy do kwadratu, zatem mamy, że x jeden plus x dwa do kwadratu minus cztery x jeden x dwa jest mniejsze od dziewięciu. X jeden plus x dwa to jest minus b przez a, czyli mamy minus b przez a, tak, te nasze współczynniki, mam nadzieję, że wiecie o co, o co chodzi, dlaczego ja to tak zapisuję. To są oczywiście wzory Vieta, jeżeli nie wiecie, to To poczytajcie sobie gdzieś jakiś artykuł, może w książce. Dobra, jest mniejsze od dziewięciu. No ale a jest jeden u nas, więc tak naprawdę mamy minus b do kwadratu, ale to jest b kwadrat, tak? Minus cztery c. No ale czym jest nasze... Tutaj mamy a oczywiście jeden, czyli minus cztery c po prostu. Tak? Ale zobaczcie, że to tak naprawdę jest równoważne b kwadrat minus cztery a c, bo a jest jeden. Tak? Więc to jest tak naprawdę delta. Wzór na deltę. Czyli co mamy tutaj? Zobaczcie. No policzyliśmy sobie deltę. No delta to jest cztery m kwadrat minus szesnaście m. Czyli cztery m kwadrat minus szesnaście m ma być mniejsze od dziewięciu. Czyli cztery m kwadrat minus szesnaście m minus dziewięć ma być mniejsze od zera. A zatem delta to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Dodać. cztery razy cztery to jest szesnaście. szesnaście razy dziewięć to jest bodajże sto czterdzieści cztery. E, tak, czyli mamy czterysta. No ładny tutaj pierwiastek z delty będzie. Pierwiastek z delty to dwadzieścia. M jeden to szesnaście odjąć dwadzieścia przez osiem, czyli minus cztery przez osiem, czyli minus jeden. E, tak, minus cztery przez osiem, czyli minus jedna druga. A M dwa to jest szesnaście plus dwadzieścia na osiem, czyli to jest trzydzieści sześć na osiem. Podzielmy na cztery, to mamy dziewięć drugich. Tak? Dobra. No ale tu mieliśmy nierówność, więc musimy sobie narysować jeszcze. Zawsze minus jedna druga, dziewięć drugich. Ramiona skierowane ku górze, bo współczynnik mamy dodatni, to jest czwórka, tak? I mamy mieć mniejszy od zera. Więc to jest to. M należy od minus jednej drugiej do dziewięciu drugich. No i napiszmy sobie jeszcze to na górze tutaj. M należy, ten przypadek to jest M należy od minus jednej drugiej do dziewięciu drugich. I teraz bierzemy część wspólną tego. A zatem narysujmy sobie ośkę. Tak, te, te trzy przypadki naraz rozpatrujemy. Czyli mamy tak, minus jedna druga, potem będzie minus jedna szósta, bo jest trochę większa. Później będzie zero, cztery, dziewięć drugich, bo to cztery i pół. No dobra, chyba wszystko. A zatem pierwszy przypadek, weźmy tą deltę większą od zera. Od minus nieskończoności do zera, czyli to jest to, i od czterech do plus nieskończoności. Dobra. Potem drugi przypadek to jest od minus jednej szóstej do plus nieskończoności. Czyli to jest to. I trzeci przypadek to jest właśnie ten tutaj z tą wartością bezwzględną. Z tego nam wyszło od minus jednej drugiej do dziewięciu drugich. Czyli mamy od minus jednej drugiej do dziewięciu drugich.
Ok, mamy coś takiego, a zatem gdzie mamy wszędzie trzy linie? No tutaj, z, z wyłączeniem tego punktu, bo w czerwonej mamy wyłączony. Tutaj wyłączamy również, bo w białej mamy wyłączony, czyli to będzie ten przedział bez końców. Tutaj bez tego końca, bo w białym jest wyłączony. No i tutaj bez końca, bo w zielonym jest wyłączony. Czyli to będzie to. A zatem nasza odpowiedź to jest po prostu, zapiszmy odpowiedź. Ale są te części wspólne, które zaznaczyliśmy, czyli m należy od minus jednej szóstej do zera, suma od czterech do dziewięciu drugich. Dobra, dzięki za wysłuchanie. No i co? Widzimy się, albo nawet nie widzimy, a słyszymy w następnym odcinku. Siema.